czerwonych. Widzimy informacje o obniżeniu platformy startowej, a zatem z 12 belki odbijał się, będzie za chwilę Karl Geiger. Drugi w Pucharze Świata przed rokiem, drugi to spadak w Wiśle. O, piękny skok Karla Geigera. Ta zielona linia przesunęła się trochę w górę ze skoku, no, ale to dlatego, że Karl Geiger Miał tutaj pewną niewielką przewagę nad Klemensem Murańką i skakał w dobrych warunkach. 0,7 metra na sekundę pod narty mu aż powiało podczas tego skoku. Będzie więc miał odjętych ponad 8 punktów, odległej 132,5 metra. A jednak jest pierwszy. 265,2. Nie, to dokładnie taka sama nota jak Klemensa Murańki. A zatem Klemens i Karl-Geiger Exekwo otwierają na razie listę wyników. Murańka po pierwszej serii egzekwo z Andrzejem Stękałą, po drugiej taka sama nota jak z Karlem Geigerem. No, dla Klemensa Murańki towarzystwo na w tabeli wyników Karla Geigera to na pewno duża nowelitacja. Spróbuje ich wyprzedzić Słoweniec Ziga Jela. Ale zadanie łatwe nie będzie. 133,5 metra, 4 tyle powinien skoczyć. No to pokazuje, że poprawiają się warunki. Zobaczmy, czy Słoweniec z tego skorzysta. Walczy o odległość, nisko nad zeskokiem, ale zabraknie. Zabraknie, żeby zagrozić Geigerowi i Murańcom. 126,5 metra Zigielara. Jelar nie zdołał też awansować do trzydziestki w Wiśle. Zatem, tutaj, pierwsze w tym sezonie punkty Pucharu Świata. Ale to jest pozycja piąta, no, przegrywa z trójką Polaków. Na no prawo cały czas w tej czołowej piątce mamy trzy biało-czerwone flagi trzech naszych reprezentantów. Niedługo będą skakać Piotr Żyła i Dawid Kubacki, no ale na razie jeszcze Robert Johansson. Niezły pierwszy skok 134 metry. Pamiętamy, dość długo był liderem, bo przecież ma stosunkowo niski 20 numer startowy. On w wiśle jeszcze w tym punktów nie zdobył, nie ma ich jeszcze w tym sezonie. Dzisiaj będą pierwsze wiśle był dopiero 45, trochę nerwowo szarpnął na progu. Ale ładnie złapał noszenie i to był bardzo dobry skok. Robert Johansson dzisiaj dwukrotnie, ładnie daleko poszybował zadowolony więc Aleksander Szczekl. No bo Robert Johansson będzie teraz na pewno nowym liderem. 136 metrów wyrównał więc osiągnięcie Kamila Stocha. To dwa najdłuższe skoki tej serii finałowej jak dotąd. Robert Johansson przed rokiem tutaj wrócę dotknęła go dyskwalifikacja za kombinezon, a zatem też pewnie chciał się zrehabilitować za tamten nieudany konkurs. 136 metrów. Nota wysoka, 275,7 punktów. Zdecydowanie o ponad 10 wyprzedza Geigera i Murańka. Andrzej Stękała czwarty, Kamil Stoch piąty. Teraz już siódmy po pierwszej serii Pius Paszk. To skoczek, na którego jeszcze kilka lat temu nie postawiłby nikt. On do 27. roku życia zdobył kilka punktów pocharu Świata łącznie we wszystkich sezonach. Ale teraz to jest nowy Pius Paszk. I popatrzmy. Walczyło o odległość około 130 metra. Horngacher wydaje się, umiarkowanie zadowolony. 129,5 metra. Zatem to będzie na pewno za mało na Roberta Johansson. Paszkę niezwykle stabilny zawodnik. On praktycznie nie notuje gorszych skoków nawet w treningach. Wydaje się, że no, takie zalety są idealne pod konkursy drużynowe, a przecież już za dwa tygodnie Mistrzostwa Świata w lotach. I drugie miejsce Przegrywa z Johanssonem Ale jest przed Geigerem i Murańką Klemens Murańka trzyma się jeszcze na tym trzecim miejscu Będzie dzisiaj w czołowej dziesiątce tych zawodów No a teraz Halvor Egner Granerud Jeden z faworytów po wczorajszych kwalifikacjach Po wczorajszych stokach treningowych Na półmetku jest dopiero szósty o, ładnie tutaj leci Norwek, złapał to noszenie i to jest piękny skok, ale problemy przy lądowaniu, tam te nogi mu się rozjechały, miał kłopoty. No i zobaczymy, czy dostrzegą to sędziowie, to podobna sytuacja jak przy skoku Markusa Eisenbichlera z pierwszej serii tego konkursu, ale odległość 142 metry. Zdecydowanie najdalej tej serii finałowej, no i Granerut chyba trochę odblokował się psychicznie, łatwiej mu było atakować z tej szóstej pozycji niż przystępować do tych zawodów w roli faworyta. On jeszcze nigdy nie stał na podium w zawodach Pucharu Świata. Najwyżej w sezonie 18-19 był czwarty w Sapporo. W ogóle skończył tam ten sezon na 15. miejscu w klasyfikacji generalnej. Przed rokiem nie wiodło mu się, tylko 8 punktów, 61. lokata, ale teraz początek tego sezonu ma znakomity. No i czwarte miejsce w Wiśle tuż za podium, a teraz jest liderem. No i myślę, że po tym skoku bardzo wysoko postawił poprzeczkę rywalom, którzy jeszcze będą skakać po nim. No i jest szansa, że na tym podium się wdrapie. Od sędziów ma zaliczone noty 17, 17,5-18, zatem niższe niż w przypadku Markusa Eisenbichlera, choć wydaje się, że to powinno być odwrotnie, że Niemiec lądował na koniec pierwszej serii jeszcze w gorszym stylu. Sędziowie chyba zastanawiają się, co zrobić z platformą startową. Przypomnijmy, że ta końcowa dziesiątka skacze z dwunastej platformy. 21 pierwszych skoczków w serii finałowej startowało z 13, a zatem tabelka już została obniżona. Każdy z tej czołowej dziesiątki już na starcie ma 5,5 punktów. Bor A Pozostaje dwunasta pozostaje belka. Chyba największa niespodzianka w czołowej dziesiątce po pierwszej serii. Słoweniec Bor Pawłowczyk. 22-latek nieco niespodziewanie znalazł się w kadrze na Puchary Świata. Popatrzmy, czy odpłaci się trenerom. Dobrze położył się na nartach. Osiągnął dobrą odległość, okolice ok. 130 metra, co umożliwi mu zajęcie wysokiej pozycji. Do tej pory jego najlepszy wynik w Pucharze Świata to 16. pozycja w Sapporo. Dziś powinno być lepiej. Na no, 132 metry myślę, że wystarczy, aby dzisiaj uplasować się w czołowej dziesiątce. Na pewno będzie największy sukces w karierze Pawłowczycza. No a my czekamy, bo już za chwilę Piotr Żyła, później Jukia Sato, Dawid Kubacki i Markus Eisenbichler, Bor Pawłowczycz na razie na miejscu trzecim. Graner prowadzi, ale on skoczył 142 metry. Johansson drugi. No powody do radości mają Norwegowie. Pawłowczycz jest trzeci, Paszkę czwarty, Geiger piątek, Zekwos Murańko, Andrzej Stękała siódmy, Kamil sto a na swój skok czeka już tylko czterech zawodników, a pierwszym z nich będzie Piotr Żyła czyżby obniżenie belki startowej? Tak, z 11. będzie się już odbijał Piotr, a zatem już na starcie. Dodatkowych 11 punktów, no ale niższe prędkości na progu i trzeba będzie sobie tutaj przy tych niższych prędkościach poradzić z tym, aby przelecieć nad bólą i poszybować jak najdalej. Wiatr pod narty około pół metra na sekundę. Tutaj niewiele się zmienił, chociaż widzimy teraz przez moment na czerwono. Tam nawet zapalił się ten wskaźnik. Jest zielone światło, jest sygnał od Michala Doleżala. Piotr żyła już na rozbiegu. Dynamicznie na progu, położył się na nartach koryguje ten lodi, ładnie, bardzo dobry skok Piotra Żyły, nie jest do końca zadowolony, widać, że są jeszcze rezerwy, że mogło być lepiej, ale nie było źle Piotr, bardzo regularny na początek tego sezonu, piąty. W Wiśle przed tygodniem piąty, wczoraj w kwalifikacjach, tutaj czwarty po pierwszej serii, a teraz skacze 137 metrów z tej obniżonej platformy startowej. 11 punktów dodane więc na starcie, wiatry 40 metra na sekundę podnarty, odjętych nieco ponad 4 punkty z tytułu wiatru. Maciej Maciusiak, Michal Doleżal, zadowoleni z tego skoku. 137 metrów, no i czekamy na noty, coś tutaj sędziowie się spóźniają, jak ta klepsytra jest, napełniła się do samej góry, a zatem Piotrek prowadzi 294,1 punktu, wyprzedza Halvora Egnera Graneruda i on teraz jest nowym liderem, a czy wskoczy na podium, no pozostała nam już tylko trójka. Żyła na piątym miejscu w Wiśle. Dzisiaj w najgorszym przypadku czwarty. Ale przecież czemu nie miałby wskoczyć na podium? To już za moment się okaże. Yuki Asato, On broni trzeciej pozycji na półmetku. Popatrzmy. Japończyk. Nisko nad zeskokiem i blisko. Blisko. Potem jeszcze problemy po tym lądowaniu. Zatem Piotr Żyła będzie na podium. Zawodów wrócę. 127 metrów Japończyk. 10 metrów bliżej niż w przypadku Żyły. A my już za moment będziemy mieli Dawida Kubackiego. Żyła prowadzi, zostają Kubacki, Eisenbichler. No, świetnie to się dla nas układa. Sato ponury, ale nie ma powodów do radości. Trzecia pozycja, Żyła, Granerud Sato. No i za chwilę Dawid Kubacki, wczorajszy zwycięzca kwalifikacji. No i tutaj na tym obiekcie, dzisiaj piękny pierwszy skok na 139 metr, który dał mu drugą lokatę, no bo dalej, 146, skoczył Markus Eisenbichler, który będzie skakał jeszcze po nim. Już widzimy, jest na zielono poświetlona tabelka, jest zielone światło, jest sygnał od Michała Doleżala. No i Dawid Kubacki, już w powietrzu, już się położył na martach, już walczy o odległość i złapał to noszenie. Dobry skok, wylądowany gdzieś w okolicach tej zielonej linii, a zatem będziemy mieli chyba dwóch Polaków na podium. Piotr Żyła jest liderem. Dawid Kubacki skoczył podobnie, podobnie jak Piotr. Z tej 12, z tej obniżonej już 11 platformy startowej. Brawo Dawid 132,5 metra. A zatem krócej od Piotra ale miał nad nim przypomnijmy przewagę, prawie 9 punktów po pierwszym skoku. To jest spory zapas. Skacze teraz no, 4,5 metra krócej, ale 5 można powiedzieć w przeliczeniu tych punktów. Zapas miał po pierwszej serii. No i zobaczymy, jak głęboko napełni się ta klepsydra. Który będzie Dawid? Na razie tutaj najwyżej na ósmym miejscu, a dzisiaj jest drugi. A zatem dotrzymał słowa Piotr Żyła, który wczoraj po kwalifikacjach mówił, że pozwolił Dawidowi wygrać, ale dzisiaj się zrewanżuje. No a na których miejscach będą Polacy? To okaże się po skoku Markusa Eisenbichler. I właśnie zostaje Eisenbichler, prowadzi Żyła. Drugi Kubacki, jak odpowie Niemiec? Popatrzcie. Jest nieobliczalny, leci, ale leci daleko. Znowu były problemy po lądowaniu. Straci pewnie na notach, ale ta odległość mówi wszystko. Markus Eisenbichler wygra drugie w tym sezonie zawody Pucharu Świata. 141 metrów, zatem drugie zwycięstwo Niemca. Ale my mamy dwóch zawodników na podium. Drugi będzie dzisiaj Piotr Żyła, trzeci Dawid Kubacki. Przypomina się ten konkurs, który tu niegdyś oglądaliśmy. Zwyciężył Rioju Kobayashi, drugi był wówczas Kamil Stocha, trzeci Piotr Żyła. Niby ta ruka taka dla nas niezbyt dobra, ale w ostatnich latach jakby się to trochę zmieniało. Tak, dalej nie będzie polskiego zwycięstwa na Ruka Tunturi, ale jutro jest kolejny konkurs i na pewno będziemy na niego czekać z dużymi nadziejami, no bo dzisiaj występ Biało-Czerwonych wlał tutaj sporo optymizmu i nadziei w serca kibiców w Polsce. Markus Eisenbichler wygrywa, gratulacje oczywiście dla Niemca, który dzisiaj skakał rzeczywiście najdalej, miał problemy trochę ze stylem, z lądowaniem, ale jednak odległościowo pokonał tutaj rywali. I nawet gdyby sędziowie odjęli mu trochę tych punktów za to nieudane lądowanie, to i tak pewnie byłby Niemiec wygrał. A zatem początek tego sezonu można powiedzieć podobny do sezonu poprzedniego z ubiegłego roku. Dwukrotnie i w Wiśle i w Kusamo wygrywał Daniel Andretande. Teraz tym zwycięzcą, tym bohaterem, tym posiadaczem tego żółtego plastronu lidera Pucharu świata jest Markus Eisenbichler. Najlepszy w Wiśle i najlepszy, przy dzisiaj na skoczni Ruka Tunturi wrócę czternaste podium w karierze Markusa Eisenbichlera w Pucharze Świata trzecie zwycięstwo Planica Wisła i teraz Ruka sześć razy drugi i pięciokrotnie na trzecim miejscu ale my cieszymy się przede wszystkim z występu tych dwóch panów Piotr Żyła Dawid Kubacki no, Dawid wskazujący coś tam w rozmowie z przedstawicielami FIS-u no, jeszcze tutaj okay. będzie. Pozowanie do zdjęcia. Jeszcze pewnie będzie wywiad ze zwycięzcą tych zawodów Markusem Eisenbichlerem. Dwóch Polaków na podium. No ale to nie koniec naszych osiągnięć, bo dodajmy, że na dziewiątym miejscu egzekwowo z Karlem Geigerem te zawody ukończył Klemens Murańka. Raz tylko w karierze był wyżej, na miejscu siódmym w Engelbergu. A zatem brawo, Klemens. No w wiśle taki pamiętamy grymas niezadowolenia na twarzy Klemensa. Był tam wysoko po pierwszej serii. Słabszy drugi skok zepchnął go na dwudzieste drugie miejsce. Ale co się nie odwlecze, panie Klemensie. To nie uciecze. Dzisiaj dziewięć Piąta lokata, jutro kolejny konkurs, a sezon jest bardzo długi, no i będzie jeszcze szansa, aby tą siódmą, do tej pory najlepszą lokatę poprawić. Jedenasty dzisiaj, najwyżej w karierze, Andrzej Stękała, gratulacje dla tego zawodnika. To jest 25-letni skoczek z klubu AZS Zakopane, pochodzący z Dzianisza, no i mamy potwierdzenie tych wyników w czołowej dziesiątce. Trzech biało-czerwonych. Andrzej Stękała otwiera drugą dziesiątkę, zaraz za nim na miejscu dwunastym Kamil Stok. Dzisiaj trochę słabszy pierwszy skok, drugi znakomity, awans o 10 lokat z 22 aż na 12 miejsce. Paweł Wąsek trochę może jednak psychicznie nie wytrzymał tej presji. On, przypomnijmy, na półmetku tutaj rywalizacji był szesnasty, znakomita pozycja, w jego przypadku trochę słabszy drugi skok, ale i tak, najwyższa w karierze.